Cześć! Poprzedni film był o drzeworycie, więc pomyślałam, że ten dla odmiany też będzie <laughs> dotyczył tej samej tematyki. Widzieliście zeszłym razem, jak za pomocą tej matrycy stworzyłam drzeworyt, który wyglądał tak. To jest jedna z odbitek graficznych. Poprzednim razem wykonałam drzeworyt na sklejce. Nie ma nic złego w tym, by drzeworyty wykonywać na sklejce. Natomiast materiałem, który jest najbardziej popularny i najbardziej zalecany do tego, by właśnie za jego pomocą drzeworyty wykonywać, jest lipa. Jeśli chodzi o drzeworyty na sklejce, to mam jeszcze teraz dwie niewielkie matryce, które już sobie przygotowałam, natomiast grafiki w tym momencie jeszcze nie odbijałam przy ich użyciu, czyli mam samą czystą matrycę, natomiast gotowych odbitek jeszcze nie mam. Mam też drugą grafikę, ale jeszcze jest nie do końca przygotowana. To jest tutaj taki owad. Ja tą część muszę jeszcze odciąć, ale nie zdążyłam. Później się tym zajmę. I to będzie też kolejna grafika, którą właśnie przygotowałam na sklejce. Wycięłam ten wzór na sklejce. Jeśli chodzi o lipę, to udało mi się zdobyć dosyć dużą ilość drewna, które właśnie wykorzystam jako matrycę. Mam już też nawet wyciętą jedną grafikę, która również jeszcze nie została odbita, także na razie jest czysta. I ciekawostka jest taka, i to dotyczy zarówno sklejki, jak i lipy, a także w zasadzie każdego drewna, które będzie odpowiednio grube po prostu, że drzeworyty można robić dwustronnie. Czyli tutaj te fragmenty wycięte, nie wiem czy widzicie, to będzie tło mojej grafiki, natomiast z drugiej strony znajduje się ta część zasadnicza. Natomiast pierwszą różnicą, która w tym momencie się pojawia, jest to, że sklejka jest łatwo dostępna, można ją kupić gdziekolwiek w każdym markecie budowlanym. Natomiast jeżeli chodzi o drewno lipy, to tutaj zdobycie lipy jest już nieco trudniejsze. Nie mówię, że jest niemożliwe, no skoro ja ją mam, to <laughs> w miarę średnio bystry człowiek sobie poradzi z tym i uda się Wam kupić deski lipowe, jeżeli będziecie tego naprawdę chcieli. Natomiast nie będzie to aż tak łatwe jak zakup sklejki, ponieważ chociażby w marketach budowlanych z reguły nie jest ona już dostępna. Musicie więc udać się albo do jakiegoś bardziej wyspecjalizowanego składu drewna, albo gdzieś podpytać się lokalnych stolarzy, którzy Wam podpowiedzą, skąd taką lipę można zdobyć. Można też lipę oczywiście zamówić przez internet i to nawet taką, która będzie już przygotowana w taki sposób, żeby żeby można było na niej od razu ciąć, wycinać linoryt. No właśnie, a tutaj <laughs> przejdę do kolejnej sprawy, która odróżnia sklejkę od lipy i która tym razem będzie świadczyła na korzyść sklejki. Jest to wstępne przygotowanie materiału pod matrycę graficzną. Jeżeli chcecie wykonać matrycę graficzną ze sklejki, to po prostu kupujecie sklejkę, przycinacie do odpowiadającego Wam formatu i już, i zaczynacie ciąć. Oczywiście najpierw musicie w jakiś sposób nanieść wzór, który Wam odpowiada, nie wiem, narysować go, przekopiować, przekalkować na tą Waszą sklejkę i w zasadzie już w tym momencie możecie zabierać się za wycinanie wzoru, czyli za tworzenie Waszej grafiki. W przypadku lipy, a także każdej innej deski takiej prawdziwej, która nie będzie sklejką, sprawa może być bardziej skomplikowana, ponieważ może się okazać, że jest ona niewystarczająco równa, nie jest gładka i zanim zabierzecie się za już to takie stricte tworzenie matrycy graficznej, to będziecie musieli wyrównać waszą deskę. Jeżeli te nierówności będą tylko takie delikatne, to możecie posłużyć się zwykłym papierem ściernym i w ten sposób wyrównać powierzchnię deski, by później móc pracować nad waszą matrycą. Z reguły, jeżeli właśnie ta wasza deska nie będzie jakimś totalnym krzywulcem, no to nie będzie to ogromny problem i sobie poradzicie. <laughs> Aha, i tutaj jeżeli chodzi o ten cały fragment o wyrównaniu deski, to na to zwrócił mi uwagę jeden z widzów mojego kanału, który wspomniał o tym w komentarzu właśnie pod poprzednim filmem dotyczącym drzeworytu. Dziękuję za uwagę, była jak najbardziej słuszna i dlatego właśnie postanowiłam Wam wspomnieć o tej konieczności ewentualnego wstępnego przygotowania deski. Natomiast jeżeli chodzi o taką podstawową, zasadniczą różnicę, jaka występuje pomiędzy matrycami, które możemy przygotować na desce, ewentualnie na sklejce. Porównuję na razie te dwa materiały, bo akurat tak się zdarzyło, że w tym momencie wykonuję drzeworyt właśnie na lipie i na sklejce, więc jestem na bieżąco i chcę się tymi moimi doświadczeniami z Wami podzielić. Zdaję sobie sprawę, że to nie są jedyne dostępne opcje i w przyszłości na pewno będę wracać do tego tematu i będę Wam przedstawiać inne możliwości, inne rodzaje drewna, które wykorzystać można do tego, by za ich pomocą stworzyć linoryt. Natomiast w tym momencie skupiam się właśnie na lipie i na sklejce i tym, co przede wszystkim rzuca mi się w oczy, jest łatwość wycinania wzoru. I tutaj lipa jest swoim 100-procentowym faworytem. Po prostu uwielbiam pracować na lipie. Ona jest mięciutka jak masełko.
i w dodatku nie jest aż tak bardzo włóknista. O co mi chodzi? Jeżeli wycinacie jakieś wzory na sklejce, to chociaż ona sama w sobie też nie jest bardzo twarda, jeżeli macie dobre dłuta, to bez problemu uda Wam się wyciąć wzory. Natomiast sklejka jest dużo <laughs> bardziej właśnie taka rozwłókniona. Ja nie wiem, czy to jest prawidłowe słowo, ale chodzi mi o to, że w momencie, kiedy Wy staracie się wyciąć jakiś wzór, wykorzystujecie właśnie dłuto i tworzycie jakieś nacięcie, to musicie być bardzo uważni, bardzo skupiać się na tym, by to pociągnięcie dłuta, by to wykonane cięcie nie okazało się dłuższe, dalsze, niż byście tego oczekiwali, byście po prostu nie najechali tym dłutem, tym cięciem na wzór, który chcecie pozostawić, ponieważ ten materiał sam w sobie się tak rozrywa w tych właśnie miejscach, gdzie wzdłuż jakby tego, jak włókna są ułożone i w związku z tym praca jest znacząco utrudniona. Oczywiście daje ona nadal dużą satysfakcję, jednak jest zwyczajnie nieco bardziej męcząca. W przypadku lipy oczywiście jest to naturalne drewno, jest to materiał, który także posiada włókna, jednak są one takie delikatniejsze i nie wiem, jak to nazwać, bardziej zbite. To zagrożenie, że właśnie wyjedziecie za linię, powiedzmy, że wykonacie nacięcie nie takie, jakbyście tego oczekiwali, ponieważ właśnie nie będziecie w stanie opanować tego naturalnego dążenia tych włókien, by się rozwarstwiać w kierunku, w którym są one ułożone. Jest mniejsze, jest to ryzyko dużo mniejsze niż w przypadku sklejki i dzięki temu praca jest dużo, dużo łatwiejsza, dużo bardziej satysfakcjonująca. Mogę Was zapewnić, że praca na lipie jest dużo bardziej przyjemna, efektywna i efektowna niż praca na sklejce, przy czym jednak cały czas uważam, że tworzenie drzeworytów na sklejce jest też spoko. Jeżeli nie macie lipy, to zrobienie drzeworytu na sklejce też będzie dla Was przyjemne. Więc nie bójcie się, że stosując sklejkę, nie wiem, te efekty, które będziecie mogli uzyskać, będą jakieś gorsze. To wszystko zależy od Waszych umiejętności, od Waszych cierpliwości, od tego, jak bardzo postaracie się, by ten drzeworyt był odpowiedni. Natomiast rzeczywiście jest tak, że praca na desce lipowej jest po prostu przyjemniejsza. To wszystko, o czym mówię, dotyczy oczywiście drzeworytu wzdłużnego, który inaczej określany jest jako langowy, czyli taki, gdzie włókna idą równolegle do wzoru, który wycinacie, czyli idą w ten sposób, a nie są ułożone na sztorc, czyli w ten sposób. Więc myślę, że to jest takich kilka informacji, które chciałabym Wam dzisiaj przekazać. W kolejnym filmie na pewno wrócę jeszcze do kwestii deski lipowej, tego, w jaki sposób wybrać właściwą, bo jeżeli chodzi o sklejkę, to oczywiście są różne sklejki dostępne na rynku. Te różnice polegają po pierwsze, jeśli chodzi o samą grubość tych sklejek, ilość warstw drewna. Natomiast to nie jest tak istotna kwestia. Bardziej istotne jest to, z jakiego materiału one są wykonane. Natomiast mogę Was zapewnić, że nawet taka najzwyklejsza sklejka wykonana z drewna iglastego będzie się w 100% nadawać. Jeżeli jednak chodzi o deski lipowe, to tutaj decydując się na ich wykorzystanie, należałoby poznać kilka takich podstawowych faktów <laughs> dotyczących drewna. Między innymi tego, czy powinno być to drewno suszone, przechowywane, leżakowane, jak grube, w jaki sposób wstępnie przygotowane. Także na ten temat będę na pewno opowiadać w kolejnych filmach dotyczących drzeworytu. Dzisiaj natomiast myślę, że to już wszystko. Ja zabieram się za dalszą pracę nad moimi drzeworytami. Wykonuję ich w tym momencie dosyć dużo, ponieważ przygotowuję się na targi Lub Drew, które będą odbywały się w Lublinie w pierwszy weekend października 2020 roku. Będę uczestnikiem tych targów w ramach grupy z forum kornikowo.pl, także jeżeli macie czas, jeżeli macie ochotę, jeżeli macie blisko, to zapraszam Was na te targi. Będziecie tam mogli zobaczyć między innymi, jak wykonuję moje drzeworyty. Także co? Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że ta wiedza, którą staram Wam się przekazać, jest dla Was interesująca i wartościowa. Zdaję sobie sprawę, że jest to tematyka dosyć niszowa, że współcześnie niewiele osób wykonuje drzeworyty, natomiast wydaje mi się, że jest to ciekawa technika graficzna i że nawet jeżeli sami drzeworytu nie wykonujecie, nie planujecie zagłębiać się w tę właśnie dziedzinę sztuki graficznej, to jako, powiedzmy tak, osoba o ogólnym wykształceniu humanistycznym dobrze <laughs> jest, żebyście coś tam na temat tych kwestii związanych z działaniami artystycznymi wiedzieli. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał. Jeszcze milej, jeżeli zostawicie mi jakiś komentarz. Mogą być to pytania, ponieważ planuję również nagrać film z serii Q&A, także jeżeli macie jakieś pytania, czy to związane z drzeworytem, z linorytem, bo nim się zajmuję przede wszystkim, albo z czymkolwiek związanym, bądź też niezwiązanym ze sztuką, to bardzo chętnie Was zachęcam. To bardzo Was zachęcam do tego, żebyście zostawili takie pytanie w komentarzach poniżej. Jeżeli nie macie pytań, a po prostu chcecie mi napisać coś miłego, to tym bardziej się nie krępujcie i zostawcie po sobie jakiś ślad, tak żebym wiedziała, że wiecie, no, że oglądają mnie ludzie, a nie jakieś boty z internetu. <laughs> Dobra, to tyle. Trzymajcie się i do następnego filmu. Pa!